Cześć! Pewnie jak wiecie, ADS Allegro to moje ulubione narzędzie promocji, z którego namiętnie korzystamy, wykorzystujemy każdego dnia potencjał tej formy promocji. Jesteśmy jedną z niewielu agencji w Polsce, która ma status Allegro Ads Partner Plus. Uważam, mam nadzieję, że nie zabrzmi to zbyt narcystycznie, ale jesteśmy dobrzy w tym, co robimy. No i mamy oczywiście kontakt z Wami. Wy zadajecie nam, czy to przed tym, jak nawiążemy współpracę, czy po tym, wiele pytań dotyczących adsów. Ja sobie zebrałem te pytania i chciałbym ten odcinek potraktować jako taki zestaw najczęstszych pytań o Ads Allegro i takich najlepszych odpowiedzi. I nie zawsze będę mówił, to zależy, i nie zawsze będę mówił, stestujcie to sami, bo na podstawie tych kilkuset sprzedawców, dla których prowadzimy reklamy, no można już coś więcej powiedzieć, a nie jak to często ma miejsce, że ktoś, jeden sprzedawca u siebie to sprawdził i uważa, że tak jest wszędzie. Także my mamy trochę inną perspektywę ze względu na szerszy kontekst tego, co robimy. Teraz pierwsze pytanie, które pada, no to czy reklamować wszystkie produkty? Z mojej perspektywy, jeżeli mam coś na Allegro, to znaczy, że chcę to sprzedawać. Jeżeli chcę to sprzedawać, to powinienem na to pewnego rodzaju wrzucić ruch, no bo dzisiaj przy 135 tysiącach sprzedawców, przy milionach, jak nie nawet więcej, liczbie ofert na Allegro, to żeby konsument dotarł do Twojego produktu, to albo musisz mieć bardzo niszowy produkt, przedmiot, który sprzedajesz, taki, który nie ma konkurencji, lub bardzo unikalny tytuł, no albo musisz puścić na ten produkt, zasilić go reklamami. Więc raczej zastanowiłbym się, jakie stawki dawać na poszczególne grupy przedmiotów, bo ja to sobie lubię dzielić na 0 ABC, czyli 0 to jest produkt, który jest moją marką, w którego dużo inwestuję. Produkt A to jest taki, na który mam dużą marżę i też go reklamuję. Produkt B to jest ta kategoria produktów, no, które one są tam gdzieś po środku, tak? Między tymi, na których bardzo dużo zarabiam, a tymi, które po prostu muszę mieć w ofercie. Także moim zdaniem powinniśmy reklamować wszystko, ale z różnym tak naprawdę wkładem związanym ze stawkami czy budżetem.
Więc to jest takie pierwsze pytanie, które bardzo często pada. Drugie pytanie dotyczy tego, które wybrać miejsce emisji. I ja je trochę odwracam, bo idę od końca zupełnie szczerze i zawsze podpowiadam, no Facebook to sprawdzał nam się prawie wcale, więc z niego nie do końca rekomenduję korzystać. Z drugiej strony również w reklamie graficznej w Showcase jest tylko kilka kategorii dosłownie, są to meble czy zlewy, które bardzo fajnie konwertują i to rzeczywiście daje radę. Nie zalecam korzystać z sieci partnerskiej, jest to tak naprawdę nowe miejsce emisji, jedno z nowszych może w ten sposób, które no, chyba raz z naszego doświadczenia przyniosło nam jakieś takie dobre rezultaty. Więc przede wszystkim oczywiście strona oferty, znaczy przepraszam, przede wszystkim wyniki wyszukiwania, druga to jest strona oferty, pozostałe miejsca emisji czy lewa kolumna, no też w zależności od tego, jaki macie budżet, bo to jest <laughs> ważne. I tutaj przechodzimy do pytania, jaki ustawić budżet. I to jest takie też pytanie, na które ja nigdy nie odpowiadam, masz 5000 i tyle, albo jakąś kwotę podaję. Bardziej daję sugestie dotyczące tego, ile to mniej więcej powinno być, w zależności od potencjału, który macie, bo to też da się sprawdzić, i tego, jaki macie cel. Bo no jeżeli dacie 5 zł dziennie, czyli w miesiącu 150 zł, a klik jest złotówkę, to naprawdę nie ma co w takich kampaniach optymalizować. Więc ja rekomenduję to minimum, żeby było 1000 zł miesięcznie, ale to naprawdę minimum. Z drugiej strony, jeżeli sobie określimy zwrot z inwestycji, niech to będzie 15, do tego pojęcia jeszcze wrócimy, to bez względu na to, czy wydacie 1000 zł, zarobicie 15, czy wydacie 10 tysięcy, zarobicie 150 tysięcy, czy wydacie milion, a wasz przychód będzie 15 milionów, to dla mnie tak naprawdę kwestia dotycząca tego wkładu własnego, czyli tego budżetu, jest elementem wtórnym. Bardziej trzymajcie się celu, który chcecie obrać, czyli zwrotu z inwestycji. Jak już mniej więcej wiemy, co brać, jeżeli chodzi o kwestię budżetu, jaki próg, jaką skalę, jaką wielkość, też pada pytanie, jak ustawić CPC, bo Allegro tam podpowiada zarówno budżet, jak i CPC. Ja nigdy na to nie patrzę, w takim sensie, że nigdy na 100% nie są to dla mnie sugestie, którym ulegam.
I tu znowu są dwie drogi, tak? Pierwsza droga to jest taka, że mój produkt jest całoroczny, nie ma na niego sezonu, więc pozwalam sobie, jak Allegro podpowiada 40 groszy, zobaczyć, co się stanie, jak dam 10% mniej, czyli 36 groszy. I oczywiście ważne jest, żeby zerkać na te wyniki, bo jeżeli tego nie będziemy robić, no to może się okazać, że reklama nigdy nie zostanie wyświetlona, a może wręcz niepotrzebnie dajemy zbyt dużo. Z drugiej strony, jeżeli mamy produkt krótkosezonowy, nie wiem, jest to coś związane z komunią, tutaj bym był bardziej agresywny, tak? Allegro podpowiada 50, ja wiem, że mam dużo towaru na stanie, trochę zaspałem, więc powinienem spróbować dać więcej, ale też z tyłu głowy mamy informację, że no, może właśnie rozpoczęliśmy taką trochę walkę cenową, tylko nie walkę cenową z obniżeniem ceny w dół, tylko z licytowaniem stawek w górę. Więc też zwróćcie sobie proszę na to uwagę. To nie jest ruletka, te adsy, jest to bardziej kalkulacja i takie systematyczne odświeżanie wyników i sprawdzanie, co się dzieje. Kolejne pytanie, ile czasu czekać na efekt? To jest super pytanie. I ja uważam, że jeżeli agencja, tak jak my prowadzimy Wam te adsy, to fajnie jest dać agencji no, minimum te 3 tygodnie, tak? Mam taką sytuację, że jeden pan kiedyś w sobotę bardzo chciał, żebyśmy mu te adsy uruchomili. My nie rekomendowaliśmy ze względu, że no jego produkty w sobotę bardzo rzadko były i wyszukiwane, i sprzedawane. Jednak to zrobiliśmy oczywiście na prośbę klienta. W niedzielę klient rozwiązał współpracę, bo powiedział, że wyniki są zbyt słabe. Nawet nie mieliśmy szansy się do tego odnieść. Nie mieliśmy nawet pełnego tygodnia, żeby prześledzić, co się dzieje w poniedziałek, wtorek i niedzielę włącznie. Także ten tydzień to jest minimum. Potem optymalizujemy, analizujemy wyniki, robimy poprawki. Więc jeżeli agencja prowadzi wasze kampanie, to te 3 tygodnie warto im dać. Z drugiej strony, ile dać czasu na rozkręcenie jednej oferty? I tutaj my mamy takie współczynniki związane nie z czasem, jeżeli chodzi o godziny czy dni, tylko bardziej z ilością kliknięć, tak? Inaczej oczywiście jest to dla produktów szybko zbywalnych i tu uważamy, że już jak jest 50 kliknięć, powinniśmy coś widzieć, czy ta oferta ma potencjał, będzie z tego sprzedaż. No ale w przypadku znowu rzeczy drogich, jak fotobudka, jak jakieś piece, to te 50 kliknięć jest niewystarczających. No a poza tym reklama takich produktów ma trochę inny cel na Allegro i mam nadzieję, że wiecie jaki. Ok. Jak często analizować dane? To jest kolejne pytanie, które do mnie trafia. No i ja powiem, jak my to robimy, bo my to robimy 2 razy dziennie. Robimy z samego rana, kiedy spływają te wyniki, sobie analizujemy i około godziny 20, bo w większości kategorii, trochę oczywiście to spłycając, no jest ten pik sprzedażowy. Nie możemy sobie pozwolić, żeby te budżety były wyczerpane żeby tej klikalności nie było, bo CPC jest zbyt małe. Też bardzo często widzę, że nie tylko w sezonie, ale już taką praktyką jest o godzinie 21 czy już o 20 zwiększanie CPC. Można to robić zewnętrznymi oprogramowaniami, jest łatwiej niż było kiedyś, więc też sobie zwróćcie na to uwagę. Analizujcie naprawdę przynajmniej 3 razy w tygodniu. Jeżeli nie macie na to czasu, to idźcie do agencji, która za Was to zrobi i w większości budżety będą mniej przepalane. My też mamy taką ofertę, że bardzo chętnie sprawdzimy, zaudytujemy Wasze adsy i dzielimy się tak naprawdę oszczędnościami, więc jeżeli nie znajdziemy żadnych oszczędności czy potencjału, to nic nie zapłacicie. Ok, co to jest zwrot z inwestycji? I to pytanie rzeczywiście jest takim pytaniem, które powinno być zadane jako pierwsze, żeby sobie ustalić ten zwrot z inwestycji. Czyli ile chcecie mieć przychodu z jednej zainwestowanej złotówki. W Allegro to się nazywa zwrot z inwestycji, jest podawany właśnie w złotych. I też takie pytanie, czy 20 to dobrze? No jeżeli sprzedajesz konsolę, to jest bardzo kiepsko, tak? Natomiast jeżeli sprzedajesz, powiedzmy sobie, narzędzia, no to jest taki średni wynik. Natomiast jeżeli jesteś w branży etui, masz 20 zwrot z inwestycji, to bardzo chętnie poznam Cię z wieloma sprzedawcami etui, żebyś im wykręcił dokładnie taki sam wynik. Także my zdajemy sobie sprawę, że to pojęcie nie wszystkim jest znane. W sklepach internetowych częściej liczy się ROAS, to jest coś bardzo podobnego. Dlatego też przygotowaliśmy kalkulator. Jeżeli zapisaliście się do naszej listy mailingowej, to taki kalkulator do Was dotarł. Możecie sobie obliczyć na podstawie marży własnej, na podstawie prowizji kategorii, w której sprzedajecie, jaki ten uśredniony zwrot z inwestycji powinien być. Ja też lubię pytać się po prostu klientów, słuchaj, no 100 zł wkładam w reklamę, ile chcesz mieć z tego przychodu, nie zysku, przychodu. I to też jest łatwiejsze do zrozumienia. Kolejne pytanie, adsy czy promowanie? I ja taką odpowiedź, którą ostatnio widziałem i to ją zacytuję. No, promując ofertę nie masz żadnej gwarancji, że jesteś w top 20 na daną frazę czy danej kategorii. Dając odpowiednią stawkę w adsach, no masz gwarancję, że jesteś na samej górze. Więc dla mnie to jest ogromna przewaga adsów, tak? Adsy też nie mają prowizji dodatkowej. Adsy jestem w stanie bardziej kontrolować, więc ja uwielbiam adsy, natomiast są kategorie. To są kategorie, które nie są mocno obsadzone, tam nie ma tak wielu aukcji promowanych. Wtedy korzystam z promowań. Gdybym miał tak powiedzieć, ile adsy, to jest jakieś 80%, a 20% to jest promowanie.
Kolejne pytanko, które od Was dostajemy, czy korzystać z reklamy w Google, oczywiście za pośrednictwem ADS Allegro. Jeżeli nie macie własnego sklepu internetowego, to bym spróbował, tak? Oczywiście jako kolejny element sprowadzenia klientów na Waszą ofertę. Nie na samym początku. Zrobiłbym to tylko na oferty, które już mają sprzedaż, które mają fajną konwersję, bo to jest zasilanie tej aukcji nowym ruchem. Ja też w ostatnim czasie, i to ten case mi sprzedała Dominika, też praktykuję z naszego zespołu Dominika oczywiście, i go praktykuję, że jeżeli już mi nic nie szło, to próbuję z Google Adsami. W dwóch przypadkach to nam fajnie zażarło, więc też taki pomysł na być może odbicie się od dna. Czy opłaca się reklama graficzna? No pewnie, że się opłaca, tylko nad tą reklamą graficzną trzeba jeszcze dłużej chodzić i bardziej ją pielęgnować, chuchać, niż reklamę sponsorowaną. Bo tam oczywiście są frazy wykluczające. Im więcej, tym lepiej tych fraz i chodzi w reklamie graficznej, żeby bardzo precyzyjnie targetować na użytkownika, tak? W innych materiałach, które dzisiaj prezentujemy, też jest dużo o błędach w adsach, więc tam Przemek czy Adrian pokazywali, czy będą pokazywać przykłady, no jak tej reklamy graficznej nie robić, ale spróbujcie, dajcie trochę więcej czasu tej reklamie graficznej, przynajmniej z miesiąc i oczywiście mocno pielęgnujcie ją i patrzcie, pobierając frazy kluczowe. To też jest super pomysł na sprawdzenie, jak użytkownicy trafiają na Waszą reklamę, co wpisują w przeglądarce. Może być to inspiracja na tytuły. Ok, reklama się nie wyświetla. Czy to jest błąd? I ja tutaj upatruję trzy rzeczy, tak? No po pierwsze jakość oferty, którą trzeba poprawić. No, ogromny przykład, no, co się dzieje, jak nie ma smarta, te stawki oczywiście są już dużo, dużo wyższe. Jest wiele innych czynników, które wpływają na tę jakość oferty, to jest raz. No po drugie, czy ten tytuł jest odpowiedni, bo być może on jest zbyt krótki albo jest tak niszowy tytuł, że mało kto go wpisuje i ten zasięg w postaci 5 kliknięć to jest maksymalny. I zwróćcie też proszę na to uwagę. Reklama też może Wam się nie wyświetlać, dlatego że zbyt często sprawdzaliście na własnej przeglądarce i w tym momencie na Allegro jest capping, to powoduje, że kolejny raz algorytm Allegro nie pokazuje Wam Waszej reklamy, dlatego to sprawdzajcie od strony właśnie panelu adsów, niż pogorszając własną trafność czy współczynniki, wpisując to bezpośrednio w Allegro.pl. No i na samym końcu stawka, szczególnie w tym okresie grudnia albo w okresie sezonu dochodzi do sytuacji, kiedy konkurencja mocno CPC podwyższa i przy waszej słabej jakości i nieodpowiednim tytule naprawdę trudno jest się pokazać. Dobrze, reklama nie działa. Co teraz? Ja zawsze na to pytanie zadaję drugie pytanie, pogłębiam to, co znaczy nie działa. No to, że ja wydałem 1000 zł, a nie ma sprzedaży. I jeżeli znacie moje materiały, to dobrze wiecie, że reklama działa, bo przyniosła potencjalnego kupującego, tylko ta oferta jest tak słaba, że ona po prostu nie sprzedaje. I szczególnie tutaj zwracam uwagę do dropshippingowców, którzy gdzieś tam różnymi kanałami, różnymi kursami, jak to w miesiąc czasu można zdobyć 1 000 000 złotych, są zachęcani, inwestują, a pytając ich, a co Cię wyróżnia na tle konkurencji, no to jest cisza w słuchawce, więc no niestety podchodzimy do całej sprzedaży na Allegro jako sprzedaż i marketing, tak? Jeżeli marketing jest i on sprowadza klientów, a nie ma zakończenia tego lejka sprzedażowego, no to znaczy, że ta oferta jest zbyt słaba, to znaczy, że odbieranie telefonów tylko po 18 no jest słabe, odpisywanie na maili raz dziennie po 18 jest słabe, brak dzisiaj w standardzie kup do 12, wysyłka tego samego dnia, no naprawdę nie pomaga. I oczywiście to też mocno tak być może uszczuplam to, co mówię, w takim sensie, że są kategorie, gdzie wysyłka 5 dni, produkt jest tak niszowy, cena jest wybita do góry, odpowiadając po godzinie 18 i tak będziecie mieli tę sprzedaż. No ale w większości niestety tak nie jest. Ostatnie dwa pytania. Ads Express, co nie myślę, no w 95-98% on nie działa. Jest te 2-5%, gdzie gdzieś tam daje radę. W większości zastąpienie tego własną pracą czy współpracą z agencjami jest lepsze. W większości, to jeżeli ktoś ma w swojej ofercie 3 produkty, to no nie powinien iść do agencji, powinien to oddać w Ads Express albo samemu to ustawić. To jest rozwiązanie dla leniwych. Takich rozwiązań i na Facebooku, i na Google jest wiele. Natomiast jeżeli precyzyjnie chcecie tworzyć kampanię, grupy reklam, to powinniście korzystać z bardziej zaawansowanych technik. I planer kampanii do czego służy, jeżeli oczywiście macie ten abonament za dwie stówki bez złotówki, wydajecie odpowiednią kwotę miesięcznie na Allegro przez ostatni kwartał, to macie do niego dostęp i dla mnie Są trzy bardzo ważne funkcje tego planera. Po pierwsze, żeby sprawdzić sobie sezonowość miesiąc po miesiącu. Po drugie, żeby zainspirować się, co ludzie wpisują w wyszukiwarkę jako punkt numer 2. No a po trzecie, zobaczyć, w jakich kategoriach można sprzedawać dany przedmiot. Więc to są trzy takie główne funkcje. Jest tego troszkę więcej. Jeszcze można sobie sprawdzić konkurencyjność danego produktu na przykład, tak. To też jest jakiś tam element stawki tego produktu, jakie są maksymalne, więc fajne narzędzie, kawałek części mojej pracy każdego dnia. Korzystajcie w połączeniu z Allegro Analytics. No, daje przewagę konkurencyjną w postaci dostępu do danych. I tyle z tych najważniejszych pytań. Jeżeli macie jeszcze jakieś, napiszcie proszę w komentarzu. Dzisiaj o 20 taki główny live, który będę ja prowadził. Mam nadzieję, że będziecie, więc zostawcie suba, zostawcie lajka, wbijajcie na nasz sklep. Tam też są produkty, które Wam pomogą zwiększyć sprzedaż przed tym Q4, do którego my już wszyscy przygotowujemy i mam nadzieję, że Wy również. Dzięki. Do następnego.